Dzień dobry Polsko! Dzień dobry z Bali! Zaczynamy kolejny dzień, my już po zakupach. Może tutaj właśnie w linku na dole podeślę Wam informację o tym, jakie są ceny w sklepach balijskich, bo to przed chwileczką nagraliśmy. Tutaj będzie tylko fragment w tym filmie, reszta w, w innym filmie, a teraz idziemy. Postaramy się coś kupić na śniadanko. Jemy śniadanie o godzinie trzynastej, mamy prom na wyspę. Na jaką, Martynko? Jeszcze raz, kochanie.
Nusa Penida.
Nusa Penida, tak, na taką wyspę się wybieramy. O trzynastej mamy prom, musimy do dwunastej opuścić nasz pokój hotelowy. Zobaczymy, jak to ogarniemy. Facet z taksówki chce od nas trzysta tysięcy, a Grab chce sto tysięcy. Zobaczymy, czy Graby będą dostępne, jak my będziemy się wybierali, czy będziemy musieli niestety skorzystać z trzy razy droższej taksówki. Ale to się o tym przekonamy dopiero za kilka godzin. Na razie idziemy w kierunku hotelu, no i po drodze coś kupimy sobie na śniadanko. Jedna taka uwaga w tym filmie na pewno ze sklepu będzie cena chipsów. Cena chipsów jakich? Lejsów, Martynka? sto dwadzieścia trzy tysiące, czyli to jest dobre dwadzieścia pięć złotych, a paczka miała sto dwadzieścia pięć gram? Coś takiego, no powiem wam, że naprawdę niedużo, nie więcej, dwieście gram chyba. Niecałe, aha, sto osiemdziesiąt ileś, sto osiemdziesiąt parę gram za trzydzieści parę złotych. No tutaj oni te ceny mają dosyć duże, szczególnie importowanych towarów.
Taka sama cena była kawy tej Neski, rozpuszczalnej jest sto gram i taka sama cena jest za transport.
Tak jest. Bolda. <laughs> szesnaście kilometrów. Bolt sobie liczysz za szesnaście kilometrów sto dwadzieścia trzy tysiące. No i inne te chipsy, lejsy <laughs> też sto dwadzieścia trzy tysiące. Kundel, co takie malutki chodzisz, człowieku, przyjedzie cię ktoś. No jak widzicie, wszystko jeszcze jest pozamykane, ale to dziwne, no bo jest godzina ósma trzydzieści, a oni tu mają pozamykane w Tajlandii wszystko o tej godzinie już dawno, dawno czynne. Pralnie za to są czynne. Pralnie, proszę bardzo, a takie punkty żywieniowe, że tak się wyrażę, warunki jeszcze niektóre pozamykane. Także oni to otwierają po południu. Dzisiaj są niektóre tylko takie stoiska typowo śniadaniowe czynne, a te, gdzie gotują różne rzeczy, to dopiero będą otwierali chyba koło pory obiadowej. No tak to wychodzi z naszych obserwacji. Mieliśmy iść na normalne śniadanie, ale wymyśliliśmy sobie nienormalne śniadanie. Martynka będzie brała banany. Banany w cieście. Ja wezmę cztery. Ja zjem sobie ze cztery banany w cieście, a Martynka...
A Martynka, ile ty weźmiesz? Czyli ty sześć, a cztery? O! A ile my na to płacimy? Ile, kochanie? dwa tysiące za jeden, czyli za dziesięć dwadzieścia tysięcy to cztery złote za dziesięć bananów. No to dobra cena. A tam naprzeciwko mamy jakiś warunk taki otwarty, ale już nie będziemy tam zachodzić. Zjemy sobie banany, idziemy, wypijemy sobie kawkę jeszcze po drodze, jakiś weźmiemy może sok, napój i tak nam minie tutaj dzień, poranek, bo my szybko lecimy. A pani ma tu jakieś napoje, zobacz jeszcze, kawy ma? Zaraz to zerknę. Patrz, tam pani już daje. Tutaj mamy, mamy napoje, napoje. Hello, cześć kolego. Takie oto rzeczy pani tutaj sprzedaje jeszcze. Co to takiego, zapytacie? No to jest normalnie banan. Znaczy to jest chyba ćwiartka banana albo połówka banana. E, obtoczona w tym, e, w cieście naleśnikowym, e, na głębokim tłuszczu zrobione. Jak smakowo, Martynka? Moja żona mówi dobre, pyszne, więc ja powiem tak o, bardzo dobre, bardzo pyszne. Jeżeli jej tłuste smakuje, to znaczy, że musi być naprawdę dobre. Zaszliśmy do sklepu, jeszcze musimy wodę kupić. Tutaj wodę, wodę, wodę wzięliśmy sobie małą, ale zobaczcie, tu są takie stoliki, stoliki przed sklepem, gdzie można sobie usiąść zjeść, ale tutaj jeszcze są gniazdka elektryczne. Teraz tego nie widać, bo chłopaki już mają na pewno naładowane swoje telefony, wszystkie te gojki, jak tam się nazywa to drugie, graby. I oni tu przesiadują w tym sklepie, prze, przed sklepami, piją sobie kaweczkę zimną lub ciepłą, kto co lubi, jakie zimne napoje, ładują telefony i czekają na klientów. No tak to tu wygląda. A cena dolara spadła. Mówię, szesnaście czterysta nawet było, a teraz szesnaście sto dwadzieścia pięć, czyli troszkę spadła. Dobra, lecimy do tego pokoju, bo my się nie spakujemy <laughs> dzisiaj przed tym wyjazdem. Jechali, jechali, dojechali. Teraz musimy pobrać bilet. Z panem tutaj przyjechaliśmy za sto trzydzieści cztery tysiące. Tyle nas skasował. Taksów, <laughs> taksówkarz chciał trzy stówy. Teraz musimy e, nasz... Ole, ktoś walnął. Uuu, to nie nasz? Nie nasz na szczęście. Jeden cofał, drugi nie cofał. I chyba się coś narobiło. Tak jest. Tak jest. Uuu, nieszczęśliwe nieszczęście. Jeden wyjechał, drugi wjechał. Co zrobisz, jak nic nie zrobisz? No jesteśmy. Jesteśmy z biletami. Dzień dobry. Pokaż, Martynka. Mamy takie dwa bileciki, dostaliśmy.
Tak, dwudziestego siódmego października o godzinie pierwszej ruszamy na Nusa Penida.
Pierwszy. Dokładnie, mamy takie dwa identyfikatory jeszcze tutaj dali, żebyśmy się nie pogubili między sobą. I musimy iść dokładnie tam, gdzie nas pan wysadził, czyli pół kilometra stąd. Pan nas zawiózł bardzo pięknie, bardzo ładnie, bo on nas nawet zapytał, czy my mamy bilety. My odpowiedzieliśmy uczciwie, że mamy, ale my tak naprawdę mieliśmy tylko vouchery. Chodź, kochani, tędy przejdziemy. Yy, vouchery i te vouchery trzeba było zamienić na bilety, co jest zresztą logiczne i tak się zawsze odbywa przy pomocy tej firmy.
Zawsze masz voucher, a potem dopiero bilet dostajesz już na miejscu. Pamiętam, jak mieliśmy w Wietnamie problem, kiedy kupiliśmy bilety, okazało się, że nie było autobusów, ale to sobie możecie zobaczyć na naszych vlogach z Wietnamu, kiedy żeśmy czekali chyba dwanaście godzin na autobus. Dobra, ale...
Ale się doczekaliśmy i mieliśmy prywatny autobus. To byliśmy sami w całym autobusie.
Tak jest. Tak jest. Chodź, przejdziemy na drugą stronę, żeby nas nie rozjechało. Także my idziemy teraz zobaczyć, czy będziemy się odprawiać od razu, czy będziemy coś jeszcze tutaj ogarniać. Zobaczymy. Te bilety tutaj na Nusa Penida kosztowały nas po trzydzieści złotych, a przejazd tutaj kosztował nas też trzydzieści złotych. Czyli w sumie cały przejazd nasz kosztował tyle, co chciał od nas pan taksówkarz za przyjazd tylko tutaj. Także pamiętajcie o tym, żeby zawsze gdzieś sprawdzać ceny prawo, lewo. No, Grab jest sobie dobrym rozwiązaniem. Uczciwie dostajesz tak jak u nas boldy. Wiesz, za ile jedziesz, dokąd jedziesz, co jedziesz, jak jedziesz. Dobra, ale to już nie istotne teraz. Chłopaki tam widzę wodę i piwo kupili na drogę. Czyli co, martwią się, że no, no, na tym, na Penidzie nie będzie picia? I jesteśmy z powrotem na naszym punkcie startu, ponieważ my stąd będziemy zaraz się odprawiać. Dobra, ale to ogarniemy. Patrzcie, jakie piękne smoki. Bo tu wszędzie smoki, wszędzie smoki, wszędzie węże, wszędzie rzeczy, które po prostu są w jakiś sposób dla nich mistyczne. Dobra, idziemy na odprawę. Dobra, mamy takie bileciki. Tu jest recepcja, tutaj odprawa, wejście, wyjście, toalety. My idziemy bezpośrednio chyba do bramki. Bramka numer jeden, bramka numer dwa, czy bramka numer trzy. Co wybiera pani miła? Tutaj, tutaj. Mamy brameczki. No i czytnik. Czytnik mnie wpuścił, a ciebie? I ciebie też? Łe, no to lecimy. I nawet są schody ruchome. Idziemy do góry zobaczyć. Tu się ludzie odprawiają, przechodzą, wchodzą. Poczekajcie, ja zobaczę tutaj o od, na odlotach, na odjazdach, co tutaj piszą ciekawego. Zobaczymy zaraz, poczekajcie. Nie no, promów jak psów. O dwunastej, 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 nawet dwa. O dwunastej jeden, nawet następny. Dobra, dawaj, panie kochany, na następną godzinę. dwunasta, trzynasta jest, jest nasz, o trzynastej P M jest nasz, jest ten tutaj drugi od końca. Ło, to jeszcze promów o promów. Nie wiem, czy to był dobry pomysł, żeby się tutaj odprawiać szybciej. Może gdzieś sobie pójdziemy na zewnątrz posiedzieć na razie. No i właśnie, taką miejscówkę żeśmy sobie tutaj zorganizowali. Proszę kochanie, schowaj, bo ty jesteś kierowniczką od spraw dokumentacji, a ja tutaj jestem kierownikiem od spraw technicznym. Przynieś, zanieś, pozamiataj. No i tak o, tu się przechodzi, tam są takie łódeczki i taką łódką będziemy płynęli kolejne czterdzieści minut, ale to dopiero za godzinkę. Tutaj jest odprawa, zobaczcie, tutaj pani kierowniczka robi odprawę. To wam potem pokażemy, jak już będziemy sami brali udział w tym wszystkim. Tam jest jedna sala do poczekania, druga sala do poczekania. U góry jest jakieś pięterko. Dobra, to ja tu przejdę dookoła i zobaczę, jak to wszystko tutaj wygląda.
Zobaczcie, zobaczcie, jak tam pięknie wyglądają te łodzie. Ci ludzie idą tutaj prawo, lewo, że to się nikt z nikim tutaj nie miesza. Kochani moi, no tak to tu wygląda. Teraz tutaj pani kierowniczka jeszcze sprawdza bilety, wywołuje po kolei nazwami, kolorami. My tu na pomarańczowo, panie, my tu na pomarańczowo idziemy. Krzyczy, krzyczy coś tam pani. No i pani przejechała długopisem po moim ładnym bileciku. Pomyślałem sobie, że chyba go tutaj skasowała. No i to jest właśnie problem, jak się jedzie z walizkami, bo jak pani jedzie z walizką, to każde schody zaczynają być problemem. No niestety, tak jest. Dobra, idziemy, idziemy, bo tam patrzcie te łódki. O, przypłynęła nasza niebieska. Zobaczcie, a wasza ukochana reporterka, ulubiona przewodniczka już sobie tutaj idzie, wszystko ma ogarnięte, wszystko wie, wszystko umie. No po prostu ludzie kochani, jak żyć, jak żyć. Panie premierze, krótko, krótko.
Prosto, łatwo i, i
Przyjemnie. Ale pan premier mówi, że krótko. No właśnie, no łódki przypłynęły. Nasza łódź przypłynęła, także my idziemy zobaczyć, jak to tam wygląda. A, to jeszcze mamy numer siedzenia, Martynka mówi osiemnaście dziewiętnaście na takim bileciku, także powiem wam, że cała podróż prosta sprawa. Bierzesz Bolta, przyjeżdżasz sobie tutaj, potem następnie co robisz?
ewentualnie grabka.
Ale graba, nawet lepiej graba, bo chyba Bolta tu nie ma. Także przyjeżdżasz sobie grabem, potem e, albo kupujesz na miejscu bilet, albo tak jak my przez portal rezerwacyjny tylko odbierasz voucher, wcześniej dostajesz e-mailem. No i czekasz na odprawę. Po odprawie idziesz sobie w kierunku łodzi, a co będzie dalej? No to musicie wszystko za chwileczkę zobaczyć. Zaraz wszystko zobaczycie, oni tam widzę zbierają bagaże. Pomarańczowi idą tutaj na pierwszy rzut, no pierwszej łodzi. Jak widzimy, oni wszyscy mają już różne kolory, także pod tym względem to jest super zorganizowane, że się człowiekowi nie pomyli, kto jest kto, kto gdzie płynie. Chociaż ten pomost ma już swoje lata, widzę <laughs> chyba świetności za sobą. Zobaczcie, tutaj kierownik stoi przy wejściu i pan kierownik zbiera po prostu od wszystkich e, identyfikatory. Ile osób, tyle identyfikatorów. Wszystko się musi zgadzać. Najlepszy system liczenia, najlepszy system, e, który liczy ludzi. Proszę bardzo. I wszystko wiadomo. Skórzane fotele, miły panie. Elegancka sprawa. Które mówisz, mamy miejsca?
osiemnaście, dziewiętnaście.
osiemnaście dziewiętnaście. Wszystkie bagaże idą do góry. Mam nadzieję, że ono nie bardzo się tam posługuje moim bagażem. <laughs> Dlatego pytałem właśnie, kochani, o ten, o to, czy położyliśmy dobrze laptopy. Dobrze, szukamy miejsc osiemnaście, dziewiętnaście. Gdzie my tu będziemy siedzieć? To jest zgodnie z miejscami, czy każdy siada jak chce?
Nie widzę numeracji.
Nie widzisz numeracji? To idź tam do środek, gdzie zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Miejsca wszędzie tyle samo, brak miejsca.
Nie ma tutaj tych kamizelek jako kamizelek, ale są pasy takie ratunkowe. One się same napełniają, jak się wpadnie do wody. Czy jest nabój? Jest nabój, jest sprawdzone. Wszystko tutaj skontrolowane, zaraz jakaś odprawa bezpieczeństwa. Dobra, miejsca jest więcej niż ludzi, chyba tak, to możemy siedzieć tutaj we trójkę. Chociaż myślę, że będzie można nawet wyjść na rufę, zobaczyć, jak to wygląda. Z małym opóźnieniem dziesięciominutowym ruszamy. Tak jak widzicie, nie ma sto procent miejsc, ale malutkie dzieci tu się denerwują, płaczą. Chłopaki za nami dobrze się bawią, więc trochę pokrzykują. No i ruszamy. To będzie czterdzieści pięć minut rejsu, około czterdziestu pięciu minut. Także zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Jeżeli będzie coś ciekawego, no to wam to zredagujemy, pokażemy, żebyście widzieli. Ale powiem wam tak, no póki co organizacje mają całkiem niezłą, całkiem niezłą, organizacje mają całkiem niezłą. Proszę bardzo, jesteśmy na rufie. Na rufie tutaj pięć silniczków, nie wiem, czy będzie w ogóle mnie słychać. No i zasuwamy. Zasuwamy czterdzieści cztery kilometry na godzinę. Mamy około czterdzieści minut do przepłynięcia. Odległość to jest jakaś tutaj trzydzieści kilometrów, także tak to wychodzi. No ładnie, ładnie. Tych łódek płynie kilka, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wszystkie o jednej porze. Myślę, że chodzi tutaj o bezpieczeństwo między innymi. Zawsze jeden drugiemu pomoże. Wszyscy są w kamizelkach, wszyscy mają ubrane pasy. Nie wiem w ogóle, czy będzie mnie słychać. Także płyniemy, płyniemy. A tak wygląda wnętrze tutaj naszej jednostki. No takie foteliki, wiecie, z dermy. Może być, może być. Warunki nie spartańskie, ale takie mogę powiedzieć, że akurat, akurat. Płynęli, płynęli i dopłynęli. No ile tam zajęło, Martynka? To czterdzieści minut? Około. Około czterdzieści minut. Popatrzcie, takie tutaj pięć silniczków. Dobra, to wychodzimy. Tutaj kapitan nas żegna, czy jakiś jeden z ludzi. Dobra, góra do dołu, doła, dół do góry. Teraz czekamy na nasze bagaże. Dobra. Pochwaliłem organizacyjnie, ale organizacyjnie padaczka. Powykładali wszystkie rzeczy na środek, na molo, nie można <laughs> przejść. Ludzie się denerwują, bo oczywiście najlepiej to zabrać sobą walizkę na podróż i wtedy po prostu nie można przejść, nie można się ruszyć. Tutaj ci Hindusi po prostu mają sraczkę jeszcze przy okazji. Także ludzie kochani. Dobra, a my sobie tutaj idziemy. Idziemy sobie dalej. Idziemy sobie dalej. No, thank you, thank you. Thank you, thank you. Tutaj oczywiście coś od nas chcą, my idziemy dalej zobaczyć. Idziemy, idziemy zobaczyć dalej. Thank you. Idziemy dalej zobaczyć, gdzie my tu wychodzimy. Prawo, lewo, zaraz wszystko zobaczymy. Gdzie my tutaj musimy wyjść? Lewo, prawo. Ja myślałem, że to są następni turyści, a to ludzie, którzy chcą po prostu nam coś wcisnąć. Co chcą wcisnąć? Jak najlepiej chcą wcisnąć tego. Eee, eee, co? Taksóweczkę, dobra.
No i słuchajcie, wchodzisz na wyspę i pan policzył nas ile? dwadzieścia pięć tysięcy. pięćdziesiąt tysięcy to będzie jakieś? Martynka, ile?
dziesięć jedenaście złotych.
dziesięć jedenaście złotych. Czyli tylko jedna opłata portowa jak się przypływa, druga portowa jak się wypływa. Ludzie kochani, się dzieje, się dzieje. Pani tu za nami idzie i chce nam skuter wcisnąć. Ciekawe, jak my we trójkę wsiądziemy na skuter z plecakami. Musimy tylko zobaczyć, gdzie tu jest droga wyjściowa i zobaczyć, gdzie tutaj jest wyjście. My jesteśmy już poza portem, ten cały bałagan portowy żeśmy przeskoczyli. I idziemy teraz na główną drogę, tam sobie poszukamy jakiejś taksóweczki, żeby to było rozsądnie, żeby miało to ręce i nogi. Jakiś pan za nami jedzie skuterkiem, trzeba będzie go tu przepuścić. Takie wąskie przejście, zobaczcie, tu normalnie ludzie mieszkają przy samym porcie. A jak mieszkają? No tak, mieszkają jak widać. Jedzie pan? Nie, jechał, jechał i się nie zdecydował. Także lecimy, zobaczymy, jakąś taksówkę musimy złapać. Tutaj nie ma graba, nie ma tutaj komunikacji autobusowej, nie ma komunikacji miejskiej, no nie ma niczego. Trzeba po prostu liczyć na to, że się kogoś tutaj znajdzie. Tak jest, tutaj zawodowiec przeskoczył koło nas. Jak widzicie, bez kasków, bez hełmów. Żyją panie, na takiej wysepce żyją. Cena paliwa trzydzieści tysięcy, a tam gdzie byliśmy, to cena była piętnaście. Czyli cena paliwa sto procent więcej. Dlaczego? No bo tutaj po prostu jest malutka wyspa i wszystko trzeba jeszcze przywieźć nawet z Bali. No to oni sobie za wszystko liczą, no prosta sprawa. No to jesteśmy w samochodziku, znaleźliśmy samochodzik, pan nas tutaj zawiezie za dwieście pięćdziesiąt. Troszkę chciał więcej, to żeśmy utargowali. No i teraz idziemy, powiem wam rzeczywiście, tutaj drogi takie, że dwa samochody to się mijają tak, że jeden z drugim muszą kołami opierać się o drzewa. Naprawdę, powiem. Chyba wyspa nie jest przygotowana na najazd turystów. Z tego co czytaliśmy, to w ogóle niedawno dopiero tak naprawdę dla turystyki odkryta. Tak jest, także jedziemy zobaczyć, jak to wszystko wygląda. Tutaj patrzcie, budowy, budowy, budowy i wszędzie tak jest po drodze. A jedziemy już od pięciu czy sześciu minut, mamy jeszcze dziesięć dwanaście minut i być, powinniśmy być na miejscu. No jechali, jechali, dojechali. Tutaj pan nas skasował dwie pustówki. Jesteśmy, proszę bardzo, Kawa Beach. Tutaj jest nasz ten, nasz hotel, hello. No i co, pani ma dla nas przygotowane już miejsca? Już wie dokładnie gdzie?
Na razie idziemy tu, tak?
Tak jest, no to wchodzimy od razu z marszu. Proszę bardzo, chyba jesteśmy jedynymi gośćmi, którzy dzisiaj przyjeżdżają, dlatego tak będzie. No to idziemy zobaczyć, jak wygląda tutaj ocean. Bo my tutaj jesteśmy, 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 póki co widzę sami. Ale tutaj też gość. Hello! Thank you, fine.
O, proszę bardzo, jaki ma to mamy miejscówę! Ludzie kochani! Ale woda, mistrzostwo świata. No nic, muszę nagrać rolkę, no po prostu bydlęta klękają. Kierowniczka, kierowniczka swoim okiem tu spojrzała i nawet znalazła szczoteczki do zębów, pastę do zębów,
I pasty. Herbata, cukier, kawa.
kawa. No wszystko jest, panie kierowniku. My płacimy dwie i pół stówy za to. Dwie i pół stówy za to. Także za chwileczkę zobaczymy, ile kosztuje przedłużenie i ile kosztują te domki z widokiem na ocean. Zaraz sobie to sprawdzimy. Szybki upgrade. No i nie jesteśmy już tam w tym pokoju. Tylko tutaj, w takim pokoiku, z takim widokiem, prosto na ocean. I no nie uwierzycie, ile pan nas skasował dodatkowo. dwadzieścia złotych za dzień. Czyli nam wyszło za pobyt tutaj trzy noce dwieście, trzysta złotych.
trzysta złotych ze śniadaniem.
trzysta złotych ze śniadaniem, czyli stuwa za dzień. Mamy teraz pokój z widokiem na basenik. Tutaj bezpośrednio wyjście na ocean. Tam też było super. Pokój był troszkę mniejszy, e, troszkę ciemniejszy.
Ale tu mamy tą, tą przestrzeń fantastyczną.
No i tutaj mamy taki widok. Jak ktoś powie, nie dla widoków człowiek przyjeżdża na takie, na takie miejsca. Może i nie, ale tutaj nie ma ludzi. W ogóle na tablicy rezerwacyjnej jesteśmy sami. Także jest szansa, że w ogóle tu nikogo nie będzie.
Śniadanie mają przynosić do pokoju.
Tak jest. Także tak to tutaj teraz wygląda. No dobra, no to my tutaj ogarniamy, jak to wszystko wygląda. Tuż obok naszego hotelu jest jedna knajpka, druga, trzecia, no ale tam panie nie były zainteresowane, już jest późno po południu, jest po godzinie szesnastej, więc chyba tutaj powoli się zwijają z robotą. Trafiliśmy do takiego sklepu, sklepu, gdzie jest i woda, i Pepsi, i cola, i oczywiście pani mówi, że oni tutaj robią też jedzonko.
Pani mówi, to jest local food.
Local food jest, <laughs> jest full local, local, zobaczcie, i ma takie menu, bez cen, bez niczego, <laughs> tylko zrobione co jest. Zobaczymy, ile zapłacimy.
Można zarezerwować też bilety na sąsiednie wyspy.
Tak jest, Martynka tutaj mówi, że można zarezerwować bilety na sąsiednie wyspy. Można kupić tutaj sobie normalnie, wynająć skuterek. No wszystko można. No i to jest właśnie, jak to mówią, to jest kapitalizm w czystej postaci. Kapitalizm w czystej postaci i to jest niesamowite. No zamówiliśmy sobie kurczaczka, no i zobaczymy, jak to wygląda. Zaraz tutaj zobaczymy, co pani nam przyniesie.
Tu jest wszystko, full service.
Wszystko mówiłem, kapelusze.
Klapki, y, spodnie i kapelusze, i papierosy, no co chcesz, no ja pierniczę.
No to jest sklep wioskowy, taki jak kiedyś było u nas dawno, dawno temu.
Bielizna nawet jest. O.
Ale wykałaczki, proszę bardzo, i jednorazóweczki. Gdyby ktoś chciał, nie ma najmniejszego problemu.
No dobrze, że jednorazówki.
No ale <laughs> raz, raz użyta z jednej strony, a z drugiej strony dla drugiego klienta.
Aha.
No i proszę, jakie piękne porcje pani przyniosła. Tutaj kurczaczek, ryż. U ciebie też kurczaczek i ryż? Dobra, no to smacznego, kochanie.
Zgadza się. Jest sos, dwie, dwa plastry, dwa plastry ogórka, no i oczywiście zawsze taki trójkącik kapusty.
A ten sos to będzie palił jak nic. <laughs> Sałaty, kapusty, no. Kapusty, nawet nie sałaty.
Kapusty, kapusty.
Kapusty, dobra. No to smacznego, smacznego.
Patronem naszego kanału jest portal travel myślnik photo kropka com. Zobacz, jak wygląda świat. Patronem naszego kanału jest portal e świnoujście kropka p l. Świnoujście w sieci. Twoje pierwsze źródło informacji.